Siemandero, z tej strony DragoN. Dzisiaj zagramy Brookhaven i chowanego, czyli chowanego Brookhaven. I zm- zostałem zmuszony przez tego pana, jak widzicie, przez tego pana, który ma jakąś dziwną mordę. Eee.
Tam jest dopiero jeszcze.
Zmuszony jestem, ten pan też, e, czekaj, po, e, poz,
A widzieliście jego skin?
e, czekajcie, pozdro, e, czy ty mnie, czy ty ch- chciałeś Brookhaven?
Tak.
A nie, no to od niego też jestem zmuszony. Czy, e, od tego pana, czy, e, proszę pana, czy pan chciał Brookhaven?
No o, to jest mały. Je, czekaj, czekaj, nawet się nie wypowiedziałem, co ty mi robisz?
No nie. No nie, co?
Zostaw mnie, ty...
Nie.
Mm, nie powiem, bo nagrywa.
O Boże, nie.
Dobra, dobra, posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj.
Dobra. Ja, dobra.
Ej, mo mogę ja powiedzieć? Mogę ja powiedzieć.
Co?
Nie zwracaj na niego uwagi. Po prostu patrzcie na mnie, patrzcie na moją piękną buzię. Posłuchaj, właśnie nie, ja chciałem zagrać z tobą Brookhaven, bo chciałem z tobą zagrać chowanego.
Aha.
Po drugie też e, pierwsze moje R P, bo nagrywałeś, nie jestem taki. No i wiesz, po prostu ten mnie zasłania.
Ej, jak to, jak wyłącz sobie, wyłącz, pozdro, naciśnij to. Pozdro, naciśnij. To będzie ci ludzie, którzy będą...
Nacisnąłem.
No, naci... No kurde. Eee, robalisz, robalisz na, naciśnij. Dobra. I, i gra za... No, kto tutaj wyłączył siebie?
Nie ja.
O.
Nie ja.
Dobra, i jak was znajdę, macie nie uciekać, zabieram tutaj i macie też nie uciekać po prostu.
A możemy się chyba po całej mapie, czy tylko tutaj?
Okej? Eee, że nie było za trudno, eee, po całej tej dzień.
E, czyli aż do...
Trudno.
Ej, Robali, chodź tu na górę do sądu.
Dlatego ja się chowam, dlatego... Eee,
Robali,
Do jakiego sądu, a tu?
o, ja teraz nic nie widzę.
O my P C.
Dobra. Nic nie widzę.
pomogę ci, chodź.
No, no oddawaj mi tą słuchawkę, ty cały czas mi ciągniesz.
Nie moja wina, że jest tak...
Weź sobie kup dłuższe.
Eee, chciałbym.
Jakbyś chciał być, to ma, masz dwadzieścia złotych.
Dobra. E, mam dwadzieścia, macie dwadzieścia sekund.
Dobra, gdzie jesteś?
Jeden.
Znam to.
Będziecie mieć tutaj na ekranie odliczanie.
Otwórz.
Dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
O. No idealnie tam, gdzie mam to złamane, no geniusz z ciebie.
Jestem. Już jestem i szukamy. Mam nadzieję...
Otwórz mi to!
E,
Otwórz mi tę kamerze, rąbany! No otwórz! Otwórz! Michael, don't leave me here.
zobaczymy, co tutaj. Zobacz.
Michael!
E,
Michael, help me!
e, schowaj sobie ten telefon, bo ja wiesz,
Otwieraj mi to!
Nie.
że ja widzę.
Michael, pomóż! No, kurwa, ja cię kocham, weź mi otwórz!
No dobra.
A gdzie wy jesteście?
Otworzysz mi?
Tak.
No otwieraj ty ku-
Ej, ja myślę, że ja, ja myślę, że wy jesteście po prostu niedaleko mnie.
No daj jest, otwórz, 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 S O S, otwórz.
O, ja jestem głupi.
Dziękuję!
Ja myślę, że jestem niedaleko was.
Dziękuję. No dobra, posłuchajcie widzowie tego, na one oszukuje.
<laughs> Tak, ja jestem oszukista, bo mu to trzeba.
On nie jest sprawiedliwy.
<laughs> Dobra.
On nie jest sprawiedliwy, sir.
No wiem. No ja myślę, że coś e, jest...
Siema, jak tam?
Ja myślę...
Czekaj. O, czekaj, możemy się splikować.
Ej, gdzie, gdzie kur, kurde...
Czekaj.
Dobra, jestem! Ej, co? O, aha, ale można się ukryć.
A tutaj się no.
<gasps> Dobra, ja wiem, jak się ukryję. Eee, dobra, gdzie są...
Gdzie ty jesteś, DragoN? O, nie widzę cię.
Pod...
Co?
Widzi...
Co ty? Ej, nie możemy używać emotek.
Nie, e, używa emotkę?
Yes.
E, to jak używa... E, pamiętacie, jak ktoś użyje emotkę, a ja się nie dowiem, to jak ktoś wyda kogoś, to ma szansę na wygraną, wiecie?
Aha.
Ej! Dlatego cię uwielbiam, DragoN.
Dlatego e, jak ktoś da...
Jak ty stracisz naszą kryjówkę, to ja cię... To ja cię normalnie...
My jesteśmy obok
Nie, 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 nie,
Obok czego?
karetki.
nie, nie.
Obok czego?
Obok twojej mamy.
Obok czego?
Nie powiem.
Karetki.
Dzi- Aha, ale to mi nic nie zmienia.
O, o, ty debilu, ty debilu, ty debilu.
Karetki? Czekaj, karet.
Nie, żartowałem.
Dobra, jak ktoś, dobra, jak ktoś wyda mi, ko- jak ktoś się wyda, gdzie jest, może, nie wiem, może mieć szansę na wygraną. O.
Ratusz!
Dzięki. Aha, ja już wiem, gdzie to jest. Ja wiem, gdzie ty wy jesteście. Nie możecie się, uci- nie możecie uciekać. Pamiętacie?
Oj, oj. O.
Wy jesteście tutaj. No właśnie.
Ale nie wiem, jak się tam dostać.
Ja wiem.
O kurwa. E, e, wytnij, wytnij to, wytnij to, wytnij to. Nie, tu nie być.
<laughs>
Ej, ej, ja ci dałem dwa razy. Ja ci dałem dwa razy.
E, ale powiedzieć ci coś, czy się wydałeś?
Tam jest.
Gdzie?
Nie, tutaj w boku.
Nie ma go.
No właśnie.
Czy on użył emotki?
Chyba tak.
Nie.
On był tutaj parę sekund temu.
Albo... Al,
On stał o tutaj.
możecie się uci- nie możecie uciekać.
Uć, nie możecie... To on musiał chyba... Emo, tak chyba... Uciekł, ale może jak nie patrzył, to on szybko uciekł. Ej, to czekaj, jak...
A nie mie...
Ej, czekaj, jak on uciekł, prawda?
No, czekaj.
To ty wygrywasz.
No.
Jupi!
Bo nie wiadomo, musi... To pomóż mi znaleźć.
Ej, daj, ej, czekaj, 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 czekaj. Daj zero, jeden, zero. Z takie zero, jeden, zero.
Nie.
Dobra, e, Kasper, gdzieś ty?
Ja, e, jak uciekł, to wiesz, że jak zobaczymy, że uciekł, to ten, wiesz.
No uciekł.
Ale czekaj, to ja muszę iść tam, że to ty szukaj.
No, ja poszukam tutaj.
No tu koło... Jestem fryzjeru.
A, to jest...
No to uciekł.
Fryzjer.
Uciekł chyba.
No, uciekł. Był obok mnie.
No to powiedzmy, no to wygrywasz i go pozdro szuka.
Okej, więc teraz ja idę się schować w
Dobra.
A gdzie?
Liczę.
najlepsze miejsce.
Dobra, szukaj. A ja
Liczę.
E, idź do ściany.
idę...
No.
A czekaj, bo ty nie szukasz, to...
No.
No, no, możemy sobie razem.
Ten. No to...
Patrz, patrz.
Dziewiętnaście, osiemnaście.
Dobra, ja, ale nie pokaż, lepiej też...
Ale patrz, patrz.
Pamiętaj, że ten, nie, nie ruszaj się, wiesz o co chodzi. Ja wiem gdzie...
No nie ruszam się.
E, ile... Y, ej, licz, e, jak coś, licz na głos, okej?
Trzy,
Co to?
dwa, jeden, szukam.
Ja nawet nie zdążyłem, daj mi kilka...
<laughs> Ten DragoN ja znalazł coś porąbanego.
No ja wiem, ja wiem gdzie to jest i ja, ja chyba pójdę tam. Ej, jest pro... Ej, ja nie wiem, on może mnie łatwo zobaczyć.
No, szybko.
Ale ja nie wiem, czy mogę wtedy. Bo musiałbym... Nie włączone. Kurde.
A ja, ja, ja mam dobrą kryjówkę, której on nie wie.
Dobra. E, kurde, ja nie mam... Wiesz, że jak mnie zobaczy, to jest problem?
No.
Bo... Dobra, idę do ciebie. Bo ja wiem, jak to się idzie.
To już jest koniec. Nie ma już nic. DragoN wyszedł i zginie.
Dobra, ja idę do ciebie. A gdzie jest, po... gdzie jest pozdro?
Nie wiem.
To jest tutaj.
Dziewięć.
I tutaj jest.
E, czekaj, ale patrz, czy on za tobą też nie idzie. Pomyślałeś?
Eee, tak.
Czekaj, szukajmy trochę ucieczki na wszelki wypadek.
A ja wiem, gdzie jest. Chodź tu. Tutaj, pod tym jest.
No to czekaj. Ale będziemy, wiesz, <clears throat> daleko.
Tak. Dlatego ja będę czatować.
Ale ty co tu czy idzie?
To ty przygotuj się.
Kurczę, nie umiem wyjść.
Jestem ciekawy. Eee, ile mam minut?
Nie wiem, tak dwie.
Dwie minuty?
Teraz minęła minuta.
Minuta. No to mam, mam minutę. Ja muszę zrobić tak, że liczy, odliczało to.
No nie wiem, ja nie liczę, ja głównie jestem kiem.
Mm, timer muszę mieć.
Chłopie, spójrz na moją buzię, zobacz.
To zrobimy na następnym... Na następnym...
Czekaj, pójdź do pierwszej osoby i patrz się na moją buzię. Spójrz się na moją buzię w pierwszej osobie.
Dobra.
Aha.
O, I, A, O, I, A, U. Normalnie ja wybrałem tą emotkę, bo jest zabawna.
Ej, a on dalej jest na serwerze?
No jest. <laughs> I to jest zabawne, bo on nie wie, gdzie my jesteśmy.
E, a wie co najgo...
Dobra, podpowiemy mu.
Podpowiem.
Jesteśmy w sekretnym pokoju w szpitalu.
Nie! Nie tutaj za... On może wiedzieć.
Dokładnie, ale i tak zostało mu trzydzieści sekund.
Ja wiem! O kurde, nie będziemy mogli się tepnąć.
trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy,
Nie będziemy mogli się tepnąć. Wiesz, gdzie się tepniemy? A wiesz, gdzie tep...
U, I, I, A, O, U, I, I,
dwadzieścia dwa, dwadzieścia
Ale
A, O.
jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć,
wiesz... A wy... A wiesz jak...
Wygraliście.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Widzę was.
Skibidi!
Gdzie widzi nas?
E, jest tam.
Gdzie jesteście?
On jest tam. Siema, Eniu, jak tam życie?
Gdzie?
A, tutaj nad nami. Ale wygraliśmy, bo jesteś ślepy, teraz on wyszedł stąd.
Ale ja nie widzę go, ja nie widzę go.
A nie, tu jest.
Aha.
O, o!
Nie ma go tu.
A, bo kliknął przycisk.
Ale go w ogóle nie było tu, prawda?
Był.
Gdzie wy?
I czekaj. Go tu nie ma.
To gdzie my <laughs> jesteśmy?
A, a ja wiesz, że nie mogliśmy i tak wyjść. Wiesz dlaczego?
No, to w sumie to on wygrał.
No, poś...
Dlatego się nigdy mnie nie słucha.
Ale to ty sam weszłeś.
Dokładnie, bo chciałem, a nie żebyście wy wygrali, a ty
Gdzie wy?
A, tepnij się.
jak zwykle, jak debil.
Tepnij się do niego.
Wiesz o tym, że ja się zresetowałem, to się nazywa zresetuj się, a nie szukaj.
Aha. No, głupi jestem. Odrodzenia.
Szukam dziewczyny takiej fajnej.
E, dobra, to papier, kamień, nożyce.
Tylko ciekawe, czy... Mm.
Papier, kamień, nożyce. E, to family friendly. Zapomniałeś?
Gdzie wy byliście?
No, pamiętam, że to family fe...
Papier, kamień, nożyce.
Żółwik.
Co?
E, czekaj, ty nie szukałeś.
Jas... No, ja nie szukałem.
No, w szpitalu byłem.
No, no to...
Nie no, spoko, ja nie patrzę. Te...
Dobra.
Typowy DragoN odsuwa cały ekran. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście,
No. Do dwudziestu pamiętaj.
Wygraliście.
dziewiętnaście, dwadzieścia. O, kogo tu widzę? Używa deskorolki. No za mną, za mną, do kicia.
Do więzienia idzie. Ej, czekaj, czemu ja ciebie zna... A, bo wtedy e, oszukał, dlatego ty wygrałeś.
No, dobra.
Idzie do więzienia? Ej, ja mogę patrzeć, gdzie ty idziesz, prawda?
No, idź do więzienia. No.
To...
Pamiętam, że mówiłeś coś o takim fajnym pokoju.
I chyba wiem, o jaki ci chodziło.
Aha, wy tu byliście.
Nie możesz uciekać!
<laughs> A czekaj, czyli poziomy...
Nie możesz, tutaj jesteś.
Czyli po... Ale skąd my...
Dzień dobry!
Ej, ale ty popatrzyłeś!
Nie popatrzyłem.
Dobra.
Ty sam mówiłeś, jakie fajna miejscówka, i wtedy patrzałem na twój ekran.
To teraz
Ja...
Dlatego się nie grasz ze mną, bo ja mogę wszystko widzieć.
Robali, Robali szukasz.
Widzę twoją piękną buzię i chcę ją pocałować.
Robali,
To jest zboczeniec!
Robali szukasz.
Ja już szukałem.
Widzowie, kończymy. Jak chcecie kontynuację albo na innej grze chowanego, to wysyłajcie w linku opisie.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie w linku opisie, w tym.
E, ty, ty, jak ty się nazywasz?
E, pozdro.
E, pozdro, pozdro. Weź stań przy mnie.
Nie! Dobra, kończymy to, bo to już jest przesada, narka!
O to!